Bełchatów. Zwycięstwo w pełni zasłużone. My oglądamy, drodzy Państwo, najciekawsze fragmenty tego spotkania, począwszy od rzutu karnego.
No, według mnie ewidentny rzut karny, tutaj niepotrzebnie Baran ślizgiem wszedł e, tutaj w Kuświka i no, Tomek Frankowski w swoim stylu, piękna bramka.
Za chwilę będziemy oglądać kolejne bramki. Zaczynamy od Tomasza Frankowskiego, który otrzymał znakomite podanie od Grosickiego. I było dwa do zera.
Fantastyczne tutaj dogranie Grosickiego wzdłuż bramki, no i Tomek Frankowski znalazł się w swoim stylu. Trzeba powiedzieć, że Tomek Frankowski dzisiaj piłkarzem meczu.
Wykonał kawał porządnej roboty Tomasz Frankowski, a później dało sobie znać Marcin Żewłakow. Po dwunastu latach zdobył bramkę w Ekstraklasie.
Tak, no błąd przede wszystkim trzeba powiedzieć Skerli, który, który no popełnił szkolny błąd tutaj, Marcin Żewłakow to wykorzystał.
Zadowolony Maciej Bartoszek, ale w drugiej części spotkania jedna bramka padła. Zdobył ją Makuszewski, wcześniej jeszcze akcja z udziałem Grosickiego.
Tak, tutaj Tomek Frankowski świetnie się zachował, zewnętrzną częścią stopy podał do Grosickiego i, i tutaj ładne zakończenie akcji, aczkolwiek nieskuteczne.
Wciąż bez trafienia w nowym sezonie Kamil Grosicki w oficjalnym meczu w barwach Jagiellonii Białystok i bramka na trzy do jednego. Kapitalne podanie Aleksisa i świetne wykończenie tej akcji przez Makuszewskiego.
Kapitalne i przede wszystkim tutaj Popek kompletnie widzimy odpuścił i Makuszewski naprawdę za, zakończył akcję bardzo dobrze.
On tutaj chciał tę piłkę przyjąć klatką piersiową, tak mu się trochę nie udało.
Troszeczkę, mu, troszeczkę szczęścia miał tutaj, widzimy, ale, ale bardzo ładnie zakończył tą akcję.
Makuszewski na trzy do jednego i jeszcze coś sobie zobaczymy z tego spotkania. Już nasz reporter Tomek Włodarczyk będzie powoli szykował się do pierwszej rozmowy po tym spotkaniu, po meczu G K S-u Bełchatów z Jagiellonią Białystok w stolicy Podlasia. Oglądamy jeszcze akcję z udziałem Tomasza Frankowskiego, kiedy chciał lobować tutaj Łukasza Sapelę Franek, ale ta sztuka mu się nie udała.
Bardzo ładna dwójkowa akcja tutaj. No szkoda, że akurat by to, że ta sytuacja akurat nie została wykorzystana, bo Tomek miałby hat-tricka.
Tomek Włodarczyk i Marcin Żewłakow, bardzo prosimy.
Tak jest, ze mną jest Marcin Żewłakow. Jak się